Hej, pies! A może na spacer? Na spacerek? Chcesz na spacerek iść? Nie? Kurczę. Już nawet psa nie wezmę. Hej, młody! Chcesz się przejść?
Ja tu gram!
Co ty znowu grasz? Znowu? A co tym razem?
Tak.
W co ty tym razem grasz?
Minecrafta statek buduję.
No jak już to, to wygląda mi na okręt, bo ma działa.
No da, tam okręt, tam statek, ważne, że tu...
Uczyłeś się przecież tego na historii. Uczyłeś się tego na historii. Odróżniałeś, a poza tym, oprócz tego, i nieraz ci mówiłem o tym. Może nie zrobisz czegoś pożytecznego? Wiesz, na przykład pies, wyprowadzić go, coś w tym stylu. Hm?
Pies może sam się wysikać, może wyjść na dwór sam i sam się wysikać.
Ta pewnie. Powiedz, co, co to jest? Jakieś kwadraciki? Naprawdę się w rozwoju cofasz. Kiedyś mówiłeś, o jak fajnie, jestem taki grzeczny, tak ładnie wszystko robiłeś. Po czym powiedziałeś, że bardzo chcesz mieć komputer, chcesz zobaczyć, co to takiego fajnego jest. Bo koledzy mają. I teraz to, jaki rezultat tego jest? Taki rezultat, że normalnie możesz za chwilę po prostu przy tym komputerze stać przytomność.
Fajny, fajny!
Ja ci powinienem to włączyć, ale akurat jestem w takim stylu, że ci tego nie zrobię, bo nie wiem jak, bo się nie znam na komputerze, no. Akurat jestem jedyną osobą chyba, która się tak nie zna. No tacy wszyscy. Patrz, zobaczę sobie przez okno.
Ja się...
Widzisz? Jeszcze jest na tyle wcześniej, znowu się chmurzy. Jak, jak zawsze. W takiej okolicy mieszkamy, że zawsze jest pech. A co to powiedz jest?
Buduję samolocik!
Ty już naprawdę zajęć nie masz, a może byś coś poczytał? Wiesz, co ci kupię? Nawet, nawet, nie, nawet nie spojrzałeś, położyłem ci na szafce, bo zawsze jakiś, zawsze jakiś byś zauważył, ojej, nowa książka, widzisz? Mówisz, że lubisz samochody. Tadam!
O, fajne, się kiedyś przeczytam.
To sobie poczytaj. Kiedyś, kiedyś ty mnie po prostu chyba za chwilę dobijesz. A nauczyłeś się ostatnio na kartkówkę?
Zawsze się uczę.
To ja ci przeczytam twoje pytania i odpowiedzi z kartkówki.
Okej.
Pytanie było, jak nazywa się proces w przyrodzie? Ogólnie to jest nie, tu jest inaczej napisane. Tu jest napisane, co to jest fotosynteza. No to ty piszesz, to takie coś z przyrody. Po czym jest pytanie, co by się stało, gdyby rośliny nie miały dostępu do wody?
To jest przyrody!
A ty piszesz, zdechłyby i by były porozwalane granatami. No po, powiedz, czy ty się tak zawsze musisz wygłupiać? Albo, co to jest erozja? Na co ty odpowiadasz, to takie coś.
Po czym kolejne pytania, cztery były jeszcze. Cztery pytania. Wszystkie odpowiedzieli źle. Na przykład, pie, na przykład potem jeszcze były z geografii ze sobą, bo słyszałem, że, ma, że to był duży sprawdzian. Taka kartkóweczka, ale włącznie ze sprawdzianem. To było pytanie na przykład... Yy, jakie tu pytanie było? Stolica Szwecji. Na co ty, co odpowiedziałeś? Jak zawsze, najgłupsze pytanie na świecie. I najgłupsza oczywiście odpowiedź. Stolicą Szwecji jest Anglia. No co to jest? Za dużo gier. Ty ciągle mówisz, że ten kapitan Price coś, a ty w ogóle nie słyszysz? Słuchasz mnie?
Ja zawsze się słucham.
Tak, tak mnie słuchasz, ja ci proszę, apeluję tobie, że masz się nauczyć na kartkówkę. A rezultat? Szmata! Jedna, druga, trzecia. Tarcza, szmato!
O, umiesz to!
Koniec tego. Teraz nie mogę już cię przepytać, ani ci zrobić żadnej kary, bo wychodzę. Nie będę wiedział, czy robisz czy coś, czy nie. Dosłownie teraz muszę iść na noc, na nockę. Przyjdę rano i żebyś mi nie grał więcej. Żebyś poszedł normalnie spać, bo wiesz, pojutrze masz kartkówkę, a jak jutro nie będziesz wyspany, to tym bardziej pojutrze.